Pierwszy meczyk Peon Areny, ligi tworzonej przez Jihera, dla graczy, którzy powiedzmy wracają do Warcrafta po jakimś czasie, albo mają troszkę mniej czasu na grę i nie zawsze są w stanie walczyć z tymi zawodnikami na bardzo wysokim poziomie. Dla nich właśnie została stworzona teraz ta liga, Peon Arena przez Jihera właśnie. Tutaj mamy nasz pierwszy meczyk, Leadbay versus Lord Pawlo. Jeżeli się nie mylę, Lord Pawlo ma tak, e, ile? tysiąc trzysta M M R-a? Leadbay możliwe, że troszkę mniej, z czego wiem, trochę się stresuje.
Wróg zaatakował wojska.
Ale nie ma problemu, tutaj te mecze są grane przede wszystkim dla zabawy i też, żeby chłopaki od razu czegoś się nauczyli. Nie tylko super mocni zawodnicy dają dobre gierki. Więc zobaczymy, co tu ciekawego zaraz nam chłopaki pokażą. Leadbay widzimy, że już mniej więcej kojarzy, jak się gra na Huma. Gra Demon Huntera z Immolation. Studnie dwie ma postawione, więc wszystko wygląda jak na razie bardzo dobrze. Pierścień doskonałości, przedmiot, który zaraz będzie mógł sobie podnieść. Chyba zrobił Denia. Nie, chyba nie było Denia e, przez e, Pradrzewca Wojny, więc jak na razie jest, jak na razie jest dobrze. Arcymag creepowanie, Lord Pawlo, mocny zawodnik, jak na klasę peonów, trzeba przyznać. Rank dwa Arcymaga, będzie oczywiście zagrana Aura Geniuszu. Opończa inteligencji, świetny przedmiot, który zwiększy również atak, jaki zadaje Arcymag. Bardzo fajnie. No jak na razie w sumie itemy w porządku dla jednej i drugiej strony. Pierścień tutaj doskonałości jest przyzwoitym przedmiotem dla takiego bohatera jak Demon Hunter, tym bardziej kiedy gra właśnie Immolation. Trochę many, trochę zwinności, trochę życia.
Wróg zaatakował wojska.
Drugi poziom, bardzo ładnie. Pierścień ochrony plus cztery. No, nie jest to taki zły przedmiot, ale proszę, jak odważnie tutaj Lord Pawlo creepuje sobie kopalnię złota, czyli plan jest taki, żeby zrobić sobie drugą bazę, ale patrzcie, też jest zagrana wieża obserwacyjna Arcane Tower, który z pewnością troszkę pomoże tutaj w razie czego bronić się przeciwko atakom Demon Huntera. Trzeci poziom Arcymaga, mikstura uzupełnienia. No i teraz zobaczymy, zobaczymy, jak tutaj sobie poradzi
Wróg zaatakował wojska gracza.
Lord Pawlo. O, chyba Lord Pawlo widzi... Oj, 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 można dobić egzekutora. Dokładnie tak, bardzo dobrze. Jaki to był przedmiot? Jaki był przedmiot? Czy to była opończa inteligencji plus trzy? Leadbay robi T P defensywne do bazy. Może troszeczkę za wcześnie, ale wiadomo, To jest dopiero pierwszy mecz, więc na pewno Leadbay będzie robił sporo progresu w trakcie trwania turnieju. Tym bardziej, że będzie otwarty na jakieś rady. Jak na razie nie wygląda to źle. Dla Huma, trzeci poziom arcymaga. Dobre mikro, kurczę, patrzcie na to. Jeden jak i drugi zawodnik stara się mikrować. Aha. Troszkę dużo tutaj pichurów jest, więc nie jest łatwo. Czy mi się wydaje, czy Arcymag przypadkiem wziął aurę na drugim poziomie? Tak, Arcymag wziął przypadkiem aurę na drugim poziomie, dlatego nie ma Water Elementala. Więc możliwe, że jeden i drugi gracz troszeczkę się stresuje. Leadbay rozpoczął grę pięć dni temu. Jeżeli zaczął grać pięć dni temu, to bardzo dobrze na ten moment jego gameplay wygląda. Widać, że kojarzy podstawy. Więc ja osobiście uważam, że naprawdę bardzo dobrze to wygląda w takim razie. Ale właśnie to, tak, tak. Właśnie to jest fajne, że nawet takie osoby mogą znaleźć dla siebie miejsce. Co prawda Lord Pawlo jest mocnym zawodnikiem, bo miałem go przyjemność oglądać w Polskim Związku Warcrafta w meczach trzy na trzy. Solidny zawodnik, więc Leadbay może mieć troszkę ciężko, ale z pewnością to będzie wyglądało z gry na gry coraz lepiej u niego.
Wróg zaatakował wojska.
Mhm. Hum ma już drugą kopalnię złota, postawiony Arcane Tower. T dwa jeszcze nie jest w produkcji. Są trzy studnie. Demon Hunter czy będzie wykupiony w tawernie, czy może jednak będzie wskrzeszony w ołtarzu przodków. Pradżywiec wiedzy, może być ciężko go postawić. Zobaczymy, czy się uda. Wyciągnięte wispy, wskrzeszany bohater. Nie wiem, czy bohatera nie lepiej by było teraz sobie wykupić tak naprawdę w tawernie. No i pierwsza gra, solidna gra od Pawlo, ale tak jak mówię, Pawlo to nie jest jakiś tam pierwszy lepszy zawodnik z łapanki. Weteran P Z W. Jest czwarty poziom arcymaga i mamy drugi poziom Water Elementala. Nie no, ale Pawlo przygotowany na mecz. Muszę to przyznać, Pawlo przygotowany na mecz. Jeżeli się nie mylę, yy, jeżeli się nie mylę, gramy w systemie B O trzy, panie adminie Jiher, prawda?
Wróg zaatakował wojska.
B O trzy, dobrze, więc w razie czego Leadbay będzie miał jeszcze szansę zagrać na swojej mapie, gdzie będzie miał szansę odegrać się i wyrównać. Znaczy to jeszcze nie jest koniec, ale trzeba przyznać, że Hum raczej ma dobrą sytuację, nawet bardzo dobrą. Mhm. A P M graczy jak najbardziej wysoki. Leadbay miał tutaj sporo do mikrowania, musiał ratować wispy, musiał ratować swoje łuczniczki, więc było co klikać. Stąd prawdopodobnie tego A P M-u jest troszkę więcej w tym momencie. Mhm. Kripowanko, aktywna gra, to mi się podoba. Znaczy aktywny zawodnik, to właśnie trzeba robić. Trzeba być aktywnym zawodnikiem. Nie ma chwili do stracenia. Cały czas trzeba coś robić, jak jest możliwość, tym bardziej jak ma się kontrolę mapy, tak jak teraz właśnie tą kontrolę mapy posiada Lord Pawlo.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Lord Pawlo tak naprawdę może sobie teraz zagrać też safe, po prostu poczekać na te dwa, zrobić drugiego bohatera, postawić sobie sanktuarium, jakichś strzelców właśnie zrobić, tak jak widzimy, no i zrobić takiego mocnego pusha. Immolation palone, polowanie na piechura, mana burn. Kurczę, mikruje Pawlo, nie no Pawlo. Pawlo, powiem wam, że bardzo dobrze gra. No nie mogę się doczekać, aż zobaczę więcej gier właśnie tutaj areny, graczy z areny peonów. Bo na pewno w tej grupie też będzie jakiś peon, który wyjątkowo wyróżnia się na tle innych. Trzy wieżyczki w bazie, polepszenia robione, makro działa. Bardzo ładnie, można sobie właśnie postawić jeszcze tylko szybciutko podwójne tajemne sanktuarium. To jest właśnie ten moment, gdzie możemy sobie to zrobić. Jest stawiane jedno, jak widzimy. Prawdopodobnie tak jest. Prawdopodobnie w drugiej bazie jeszcze jedno można by postawić. A, znaczy nie wiem, czy tu jest miejsce, ale nawet tu. Nawet tu. Zobaczymy, co w tym czasie, jaki plan na grę ma tu Leadbay. Będzie ma T trzy, to jest dobrze. Ma T trzy, to jest ważne. Robi driady, będzie robił też druidów szponów, czyli niedźwiedzie. Zobaczymy, czy będzie możliwość tutaj szansa skombekowania. Drzewca w razie czego można zaprutować.
Tinker zagrany, proszę ma bardzo. Techmeister, przeszkolenia Blizzarda. Długie lufy, produkowane polepszenie. Proszę bardzo.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Oj, oj, oj. W razie czego można sobie zaprutować drzewca, więc na pewno następnym razem będzie to troszkę lepiej wyglądało, tak jak tutaj Jiher mówi. Lidbay odkrywa Warcrafta, więc z chęcią mu w tym pomożemy. Nie popełnia błędów ten, kto nie próbuje. Troszkę driad, łuczniczek, no ale naprawdę Lord Pawlo solidny gracz, solidny zawodnik. Produkuje kasterów, kapłanów z obydwu budynków.
Wróg oblega nasze miasto. Wróg zaatakował wojska gracza.
Mamy teraz wjazd do elfa do bazy, pradrzewiec wojny fokusowany. No i zobaczymy. Tutaj może być ciężko się utrzymać. Dobry stun od Tinkera. Piąty poziom arcymaga. Za chwilę to będzie trzeci poziom Blizzarda. Czy można się zapisać, Gradi? Aktualnie w arenie peonów udział bierze, jeśli się nie mylę, szesnastu zawodników. E, więc na ten moment chyba nie ma już możliwości dołączyć do turnieju. Ale może Jiher, jak będzie dobry odzew tutaj od chłopaków, e, graczy, to może stworzy na drugą jakąś, jakąś ligę, coś w tym stylu, zobaczymy. Na razie trzeba zobaczyć, jak Jiherowi wyjdzie tutaj organizacja tego. Ja osobiście będę wspierał inicjatywę, stąd też niektóre mecze będę sobie kastował, streamował i będę obserwował też, jak gracze polepszają swoje umiejętności z czasem.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Pierwsza gra dominacja. Pierwsza gra dominacja Lord Pawlo. Ale to jest dopiero początek turnieju, więc Lidbay też będzie miał czas jeszcze i możliwość się rozgrzać, rozkręcić i polepszyć swoje zdolności. Też to jest pierwszy mecz. G G. No i zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał drugi meczyk między graczami.
Drugi meczyk między Lord Pawlo i Lidbej w lidze peonów, a dokładnie to w arenie peonów. Pierwszy mecz tej ligi, więc taka mała inauguracja, można by powiedzieć. Jak widzimy, gracze mają bardzo, bardzo dobre nastawienie, pozytywne, przyjacielskie. Jak to peony. W kupie siła, praca, praca. Proszę bardzo, mamy też kolejnego peona, który też czeka na swój miecz, mecz Atobos, który gra nieumarłymi. szesnastu zawodników w tej lidze. No i proszę, widzimy, widzimy pierwsze zmiany u Lord Pawlo. I tym razem zagra Króla Góry przeciwko Demon... Uuu, ale patrzcie, Lidbej też! Też zmienia strategię, gra Wardenkę. I nie ma szczęścia, bo M K, można powiedzieć, na jakiś, w jakiś sposób kontruje Wardenkę. Nie jakoś bardzo, ale jednak. Ale jednak. Proszę bardzo, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pradrzewiec wojny produkuje, szkoli dokładnie łuczniczkę, która pomoże tutaj w creepowaniu. Tutaj już pierwszy piechur przygotowany na pozycji, by ściągnąć golema. Podejdzie leciutko do golema, nie za blisko, nie za daleko, tak żeby ściągnąć jego agro. Ucieknie z golemem tu, dzięki, cze-, dzięki czemu golem nie będzie używał swojego stuna. To jest bardzo ważne.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Dużo łatwiej creepuje się obozowisko. Najpierw, ok, jednak najpierw tutaj, jak widzimy, Lidbej rozpoczyna sobie creepowanie murloków. Taki przedmiot. Rękawice siły ogra. I tak widzimy, zrobił to Pawlo, czyli ściągnął kampa. No i będzie mógł dzięki temu od razu zabić tutaj kapłana leśnych troli, który sprawia sporo problemów przy creepowaniu tego obozowiska w normalny sposób. Bardzo ładnie. Troszkę obrażeń otrzyma piechur. Nawet może więcej niż powinien. Ale najważniejsze jest to, że wychodzi skreepowanie kampa. Pierścień arcymaga jest w miarę dobrym przedmiotem dla M K, dla Króla Góry. Drugi poziom. Lidbej szykuje się teraz do creepowania gnoli.
Wróg oblega nasze miasto.
To obozowisko nie jest łatwe. Są grane trzy kolejne, dwie kolejne studnie, w sumie trzy, te dwa.
No i ten piechur, ten piechur, który harasuje zawsze troszkę denerwuje graczy Nocnych Elfów i przeszkadza.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Plus trzy do wszystkich statystyk dla, jak widzimy, dla Króla Góry. To właśnie z tego itemu pierścień arcymaga. Przedmiot dobry. Rękawice siły ogra mogą być. Szału nie ma, ale może być. Jako drugi spell zagrany bash, czyli stuny z autoataku i troszkę większe obrażenia. Czy Lord Pablo nie skorzystał? Myślałem, że Lord Pablo może sobie kupić Circleta i Dusta. Oj, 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 będzie Creepjack. Oj, oj, oj. O, jeszcze dobił. Żółwia, plus jeden do statystyk teraz dostał właśnie z pierścienia doskonałości. Dobrze, scriptjackowane przez Lidbeja.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Mhm. Ciekawostka przedstawiona przez Atobosa. Przedmiot pierścień arcymaga to przedmiot fabularny z pierwszej kampanii części Roka. Proszę bardzo. O! Rodenka musi za chwilkę użyć blinka. Tak jest, jest blink, jest blink, ale T M K ma trzeci poziom. Na szczęście nie ma już many. No i trzeba przyznać, sporo obrażeń tutaj zadaje Lord Pablo, bardzo dużo. Ale no, Pablo się naprawdę dobrze prezentuje w tej lidze, no, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jeżeli się nie mylę, to następnie, kiedy zostaną rozegrane wszystkie mecze pierwszej rundy, to gracze grają z innymi graczami, którzy mają identyczne statystyki tak jak oni, czyli gracze, którzy mają jeden zero zwycięstwa, grają z graczami, którzy mają właśnie jeden zero również. Gracze, którzy mają zero jeden, grają z innymi graczami, z-, którzy mają statystyki zero jeden. Jeżeli dobrze myślę, bo nie jestem pewien na sto procent, czy taki był właśnie tryb w tym turnieju, w jakim gracze walczą ze sobą.
Mhm. No nie jest łatwo. Lord Pawlo naprawdę. Sporo presji. Patrzcie, jak mikruje. Trzech piechurów uratowanych. Patrzcie, widzicie? Peony. Peony też potrafią elegancko grać. Trochę ciężej mają, jak trafią na takich spoceńców, dla przykładu ja. Wtedy może być troszkę ciężej, ale jak grają w swoim gronie, to te gry też mogą być ciekawe. I też się gracze mogą pochwalić swoim mikro. Mhm. Ogólnie, kiedy gra się Wardenkę, warto grać na kilka drzewców, tak właśnie pradrzewców e, wojny. I bohatera wybierać też pod mapę. Jako że Leadbay nie gra za dużo w Warcrafta, dopiero piąty dzień, jeżeli dobrze pamiętam, no to jeszcze tych takich rzeczy nie wie, gdzie najlepiej zagrać danego bohatera.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Na tej mapie zazwyczaj jest grany Keeper, czyli opiekun gaju. Wardenka tutaj może mieć ciężko, bo no, nie ma wcale tak dużo kampów i nie można wykorzystywać pradrzewców wojny. Najlepsze mapy, jakie są na przykład dla Wardenki, to jest Szaniec Ternasa, e, jeżeli się nie mylę, do tego prze... Mokradła, tak, tak, Mokradła. Oj, niestety, bohater zabity. Próba scriptjackowania dużego żółwia niestety się nie udała. M K zdobywa więcej punktów doświadczenia, kolejne przedmioty. No i możemy się spodziewać teraz counter pusha od Lord Pawlo, który będzie wyłapywał tutaj jakieś łuczniczki po drodze, no i prawdopodobnie zaatakuje swojego przeciwnika w bazie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i zaraz zobaczymy. Kolejne snajpy łuczniczek. Piechurzy mają polepszenia. Drugą, ale Lord Pawlo gra bezpiecznie. No nie wierzę. Lord Pawlo chce być pewien, że wygra z wynikiem dwa zero i gra bardzo safe.
Wróg oblega nasze miasto.
Naprawdę, bardzo safe. Bardzo safe.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jaki mam przedmiot? Większa mikstura leczenia. Większa mikstura leczenia. M K co wyrzucił? Pierścień doskonałości. Dobry wybór. Dobry wybór.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Litbay próbuje sobie dalej tutaj creepować Wardenkę. Dostawia sobie pradrzewce wiedzy, żeby produkować albo driady, albo druidów szponów, czy tam pazurów. Chyba pazurów. No i piąty poziom zaraz będzie na M K. Zobaczymy, czy w momencie jak Lord Pawlo wbije sobie piąty poziom, zdecyduje się zaatakować swojego przeciwnika.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Śmiem twierdzić, że tak. Trzeci poziom na Wardence, Księga Inteligencji. Bardzo, tak jak widzimy tutaj, cały czas aktywny z makro jest Lord Pawlo. Polepszenia do ekonomii, polepszenia do jednostek, produkowane jednostki, polepszenia kolejne do jednostek. Kapłani byli, właśnie się wyszkolili. No i co? I co, Pawlo? Jedziemy. Zwój bestii odpalony. Okrzyk bojowy. I ruszamy. I pik! Mocny Stormbolt tutaj w nadzorczyni, w Wardenkę, może troszkę lepiej to brzmi. Będzie próba obrony bazy. O, Fan of Knives. Zadaje trochę obrażeń. Driady zesnajpione. No i chyba, chyba to dobrze wygląda dla Lorda. Znaczy nie chyba, na pewno, na pewno. No zbyt duża różnica w, bo, w, tych, w doświadczeniu bohaterów, w poziomach. No i gra powędruje znowu na konto Lord Pawlo z wynikiem dwa zero. Wygra swoje pierwsze spotkanie, ale Litbay w razie czego nie ma co tutaj się w razie demotywować, bo jest potencjał, trafił na przyzwoitego przeciwnika.
Wróg oblega nasze miasto.
Jest czas, żeby sobie jeszcze pograć, poćwiczyć w razie czego i zaskoczyć w kolejnym swoim spotkaniu. Tu już może być ciężko z comebackiem. O, bash jeszcze na triadę. No i ładnie.
Jiher. Jiher, ty, a ty planujesz z siepaczami coś kiedyś zrobić? Bo wiesz, jakbyś mógł zrobić Jiher? Że na przykład trzy najlepsze peony dostają invite'a do turnieju, który będzie organizowany z siepaczami na przykład. A to tylko taki pomysł. Jeszcze coś próbuję zrobić, tak tutaj widzimy Leadbay, ale raczej już będzie ciężko. Król Góry poziom szósty, odpalony awatar. I mamy G G. Wynik dwa zero dla Lorda Pawlo.